Filety z dorsza lub innej ryby solimy. Przyprawiamy przyprawą do ryb. Następnie odkładamy do lodówki. Mąkę przesiewamy do miski. Troszkę solimy. Dodajemy 3 oddzielone od białek żółtka. Dodajemy troszkę pieprzu. Następnie dolewamy trochę piwa i miksujemy, aby ciasto miało konsystencję naleśnikową. Ciasto mamy już wyrobione. Do miski wlewamy białka. Dosypujemy troszeczkę cukru, żeby piana była sztywniejsza i za pomocą miksera ubijamy sztywną pianę. Pianę mamy już gotową. Jak widzimy, jest sztywna. Dodajemy je do reszty ciasta piwnego. I jeszcze raz wszystko wymieszamy. Na patelni rozgrzewamy dosyć dużą ilość oleju. Do ciasta wkładamy kawałki ryby. Chwilę odczekujemy, żeby nadmiar ciasta nam obciekł i kładziemy na rozgrzanym tłuszczu. Jak ryba nam się przypiekła, przekładamy na drugą stronę i pieczemy jeszcze około 3 minut, aby nabrało ładnego złotego koloru. Rybka ładnie nam już się usmażyła i będziemy podawać. Kładziemy na rybkę kawałek cytrynki i polecam masełko kaparowe. Smacznego!